Zespół T.Love, ikona polskiej muzyki rockowej, od momentu swojego powstania w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku zdobył serca wielu pokoleń fanów. To właśnie ich nieszablonowe brzmienie oraz teksty poruszające ważne tematy społeczne sprawiły, że T.Love stało się nietuzinkowym zjawiskiem na rodzimej scenie muzycznej. Jednakże, jak to często bywa w życiu, nie brak też smutnych momentów. trzynastego sierpnia świat muzyki oraz niezliczona rzesza fanów zamarli w ciszy, gdy dotarła do nas tragiczna wiadomość o śmierci Jacka Śliwczyńskiego, który przez wiele lat był blisko związany z zespołem. Miał sześćdziesiąt dwa lata. Muniek Staszczyk, jeden z założycieli T.Love, nie mógł powstrzymać emocji i na swoim profilu w mediach społecznościowych pożegnał kolegę wzruszającym wpisem. Staszczyk był z zespołem od jego zarania, początkowo pełniąc rolę basisty, a następnie pod koniec lat osiemdziesiątych, gdy Jacek Śliwczyński dołączył do grupy, ich starania połączyły się w wyjątkowy sposób. Przez sześć lat wspólnego grania nie tylko rozwijali muzyczne skrzydła, ale także zbudowali prawdziwą przyjaźń, co teraz budzi wiele emocji wśród fanów. Na profilu Muńka można znaleźć wiele komentarzy wyrażających smutek po stracie artysty. Użytkownicy mediów społecznościowych dzielili się swoimi wspomnieniami i kondolencjami, pisząc M N o zaszczycie, jaki mieli w poznaniu Jacka oraz o wielkiej stracie, jaką stanowi jego odejście dla punkrockowej sceny w Polsce. Muniek Staszczyk to nie tylko rockowy muzyk, ale również osoba, dla której wiara odgrywa kluczową rolę w życiu. W ubiegłych miesiącach podczas rozmowy w programie Halo, tu Polsat, artysta przyznał, że nie zawsze podchodził do swej religijności z pełnym spokojem. Opowiadał o kryzysach, które zdarzały się na jego drodze duchowej od dwudziestu sześciu lat. Celem wyważenia skrajności jego wiary pomaga mu liczne grono zaprzyjaźnionych zakonników, zarówno dominikanów, jak i franciszkanów. Muniek postrzega to jako połączenie muzykalności oraz duchowości, co wpływa na jego życie oraz twórczość. W takich trudnych chwilach jak odejście bliskiego przyjaciela, wsparcie bliskich i medytacja nad biegiem życia stanowią nieocenioną pomoc. Love, w której odzwierciedlają się zarówno radości, jak i smutki, z pewnością pozostanie dla wielu osób odzwierciedleniem ich uczuć. I tak pozostanie także po tragicznej stracie Jacka Śliwczyńskiego. Twórczość zespołu na zawsze będzie żywa w pamięci fanów, a ich wspomnienie będzie trwałym elementem polskiej kultury rockowej.